Git. Bierzemy tą kurwę jebaną jedną.
Złamana noga, walę kombat loga.
Kurwa szmat. Aha. Ciekawe kurwa. No ja pierdolę, co tu się dzieje kurwa. O. Nie,
No hit, hit normalnie, nie?
Weź się już.
Kurwa, rura, rura, rura!
Dzień dobry. Czy nas wycelował ten jeden?
Gangsterzy getto.
Pierdalamy!
Palisz, tak? 8, 8.
Tata, no, tylko na jedynkę sobie powróćmy może.
Ręce, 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 oła, kurwa.
Takie 20?
Poddaj się, poddaj się.
Wysiądź, wysiądź.
Nic nie klikaj, zakuj go i spierdalamy.
No! Nie wiem, kurwo, ruda szmato pierdolona! W chuja bym ci wsadził, kurwa, kutasa, nie? No przecież ci się poddałem, kurwa! Róbcie mi...
Ej, nie jakaś się przyjmie, dobra, coś dalej jest git.
Co myślisz, co ty myślisz?
Pewnie, świetny pomysł.
Kiedy?
Cześć.
Kiedyś, cześć.
A kiedy?
Cześć. Halo.
Nie wiem.
Halo.
No dobra.
Kto mówi?
Nie wiesz, czy Martinek będzie?
Nie wiem, fajna koszulka.
Dzięki. Gapisz mi się na cycki?
Nie, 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 nigdy, nigdy w życiu.
Ja się sobie gapię.
Nie dziwię się, też bym się gapił, jakbym takie miał, no. Co cię tu sprowadza?
No, tu już zawracam sobie. Ja zaczynam. Pierwszy lecę. Ała.